Szukasz relaksu, odprężenia bez względu na pogodę czy porę roku? Jeśli wybierasz się na Pomorze Zachodnie, to koniecznie sprawdź to miejsce. Tak, nawet zimą. DRZEWOstan to idealne miejsce dla rodzin czy grup przyjaciół. Każdy z domków został indywidualnie zaprojektowany. Do wyboru jest zielonomnik, gdzie drzewa wyrastają z podwyższonego tarasu, ptasie radio z widokiem na budki lęgowe ptaków oraz więcej niż miód, czyli domek z pszczołami jako motyw przewodni. Każdy z domków posiada dwa tarasy, górny w otoczeniu zieleni oraz dolny wygodny do wieczornego biesiadowania przy grillu.
W drzewostanie jest dużo gier i książek.
My sadziliśmy drzewa, uciekaliśmy przed kotem, układaliśmy puzzle i pogłębialiśmy leśną wiedzę. Jeśli cenisz bliskość natury i odpoczynek w duchu slow, czyli bez pośpiechu i z uwagą na to, co ważne, to DRZEWOstan w Niechorzu jest miejscem dla ciebie.